Dzień dobry, nazywam się Remigiusz Dancewicz. Reprezentuję Muzeum Motocykli Rdzawe Diamenty, które znajduje się w Ustroniu na ulicy Kościelnej 21. Dziś opowiemy o najbardziej nietypowym polskim pojeździe. Jest to pojazd o nazwie Norka. Ostatni polski pojazd pojemności 50 cm, silnik z Harta. Pojazd popełniony przez odważnych inżynierów z Dęby Nowej. Bardzo dziwna rzecz. Jest to motorower na trzech kołach, można powiedzieć. Silnik ta 50 z Harta, no to takie było słabe. Dla inwalidów to za bardzo się nie nadawało, gdyż ten pojazd nie posiada wstecznego biegu. Czyli trzeba było już tak mądrze manewrować. Pojazd był skonstruowany dla inżynierów na duże obiekty przemysłowe. Szyby są to, kochani, szyby, tylna szyba z malucha została na przód i na tył wrzucona. Wycieraczki mamy elegancką, ale bez spryskiwacza. Spryskiwacza fabrycznie nie było. Lampa jest hartowska, silnik też jest z Harta. Kierunkowskazy Żuk. Koła są zastosowane z przyczepki niewiadów. Tak jak klamka boczna, która troszkę przypomina klamkę z Tojtoja. Wnętrze pojazdu, siedzenia od kierowcy i pasażera, są to siedzenia z autobusu, z tramwaju miejskiego. No, normalna kierownica, fajnej klasy wyściółka. No, nie jest to welur, jest to taka z 90. lat wykładzina, można powiedzieć, że podłogowa. Szyby plexiglas niezawodnego systemu przesuwne. Pierwotnym pojazdem był motorydwan numer 755, takie to miało oznaczenie. I na tej bazie zbudowali właśnie dla inżynierów taki pojazd. 180 sztuk do 200 sztuk tego zrobili w 98, w 99 już końcowo zakończyła się produkcja. Ostatni polski pojazd, można powiedzieć śmiało, że kuriozum. Jeśli mieliście okazję jeździć skuterem OSA, no to jak jedziemy skuterem OSA, to jest taki efekt, jakbyśmy jechali wanną. Bo to nie jest motocykl, tutaj te blachy, no jest to takie but na tej zasadzie. A efekt jazdy norką tutaj mamy, jakbyśmy jechali kabiną prysznicową. Wcześniej w Dezamecie produkowali znaną wszystkim motorynkę. Więcej ciekawych historii o tym pojeździe opowiem Wam na miejscu w Muzeum Rdzawe Diamenty w Ustroniu. Zapraszam serdecznie.
Na szlaku kultury.